Post przerywany. Uważaj. To nie jest magiczne rozwiązanie dla każdego. Jeśli jesteś kobietą po 35 roku życia lub mężczyzną z problemami hormonalnymi, insulinoopornością albo wysokim poziomem kortyzolu, czyli zestresowanymi osobami, tak? Ten sposób może bardziej ci zaszkodzić niż pomóc. Dlaczego? Bo długie przerwy między posiłkami to dla organizmu sygnał. Brakuje jedzenia, zwiększ stres, zatrzymaj spalanie tłuszczu. Zaczynasz budzić się w nocy, jesteś rozdrażniony, rozdrażniona, wypadają ci włosy, spada energia, spada libido, skacze cukier i masa ciała często stoi albo spadają mięśnie. Więc to nie jest dobre, bo mówisz, waga spada, ale to mięśnie często. I teraz najgorsze. Jeśli masz wysoki poziom kortyzolu i zjesz dopiero o 12 zamiast rano, ten kortyzol jeszcze bardziej rośnie. A to już gotowy przepis na zaburzenia hormonalne, tycie z powietrza i wieczne zmęczenie. W takim przypadku dużo lepszym rozwiązaniem jest post, w którym jesz od 7 do 15, góra 17. Z rana dostarczasz wtedy sygnał bezpieczeństwa, a wieczorem dajesz organizmowi czas na regenerację, a żeby strawił przed spaniem. Więc zanim przestaniesz jeść przez 16 godzin, zadaj sobie jedno pytanie. Czy mój organizm jest gotowy na taki stres? Chcesz wiedzieć, jak zacząć to dobrze robić? Napisz plan działania, a prześlę Ci właśnie taki dwutygodniowy plan odżywiania. Pozdrawiam.